Ósma. Pora na zapowiadaną wcześniej rozmowę z naszym gościem, a z naszym gościem rozmawiał będzie Piotr Pagieła.
Gościem Radia Katowice o poranku jest wiceprzewodniczący klubu parlamentarnego PiS, poseł Wojciech Szarama. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zapowiadałem o siódmej naszą rozmowę, cytując ostatni sondaż Instytutu Kantar, który mówił, że notowania Prawa i Sprawiedliwości spadły w ciągu miesiąca o cztery procent. Ten, to, to badanie zostało wykonane po ostatniej konwencji, kiedy prezes Jarosław Kaczyński obiecał podniesienie pięćset plus do osiemset plus, bezpłatne leki od sześćdziesiąt pięć i do osiemnastego roku życia i bezpłatne autostrady. Panie pośle, co jeszcze możecie zrobić, żeby ten, żeby ten trend odwrócić?
Znaczy my w tej sprawie niewiele musimy robić, dlatego że ta sondażownia Kantar jest wyjątkowo nieprzychylna Prawu i Sprawiedliwości. Wszystkie inne sondaże dają Prawu i Sprawiedliwości przewagę dziesięć do ośmiu procent nad Platformą Obywatelską. I ja uważam, że tak jest w rzeczywistości. Uważam, że ten sondaż nie oddaje faktów. No bo jeśli by to badanie było, bo coś się Polakom w tej konwencji nie spodobało, no to znaczy, że pomysł Platformy, żeby osiemset plus dać już od czerwca, powinien się Polakom jeszcze bardziej nie spodobać. A więc tu jest, widzę zasadniczą niekonsekwencję i tym, i tym, i do tego wyniku podchodzę z niedowierzaniem, panie redaktorze. Uważam, że sytuacja polityczna Prawa i Sprawiedliwości jest bardzo stabilna, a te propozycje prezesa, które zostały na kongresie przedstawione, zostały dobrze przyjęte.
Waloryzacja świadczenia pięćset plus według ekonomistów w pełni rekompensuje dotychczasową inflację. By to się stało, to powinna ona wynosić dwieście trzydzieści dziewięć złotych, czyli to powinno być siedemset trzydzieści dziewięć złotych. Ten koszt rewaloryzacji to ponad dwadzieścia cztery miliardy złotych. Panie pośle, skąd te pieniądze będą?
Te pieniądze już będą w nowym budżecie państwa i to będą pieniądze, które zostaną wygospodarowane przez polski rząd i przez Polaków i rozdzielane, tak jak pan powiedział, dla tych, którzy mają dzieci, będą rozdzielane, uwzględniając inflację, a nawet z pewnym plusem, z pewnym dodatkiem. Ja chciałbym przypomnieć, że pięćset plus, które zostało przyznane Polakom wiele lat temu, ono nie przyniosło wzrostu inflacji, natomiast przyniosło wzrost dobrobytu Niektórzy ludzie po raz pierwszy mogli wyjechać na wakacje razem z dziećmi, pozwolić sobie na pewne zakupy. I na tym zyskała cała gospodarka, która dos-, do, dostała takiego impulsu, no bo przecież te pieniądze wróciły na rynek w postaci dodatkowych zakupów i skorzystali na tym również inni przedsiębiorcy, producenci określonych towarów. Jestem przekonany, że tak będzie tym razem i takie jest założenie pana premiera Morawieckiego, że te pieniądze wspomogą polskie rodziny oraz wspomogą polską gospodarkę, która dostanie kolejnego impulsu do rozwoju.
Wtedy też mówiło się, że pięćset plus ma e, doprowadzić do wzrostu, strasznie nie lubię tego słowa, dzietności. Tak się jednak nie stało. Czy osiemset plus to jest, to ma być kolejny impuls?
No, nad tym, nad tym trzeba cały czas pracować, nad różnymi rozwiązaniami. Ja przypomnę, że ostatnio został przedstawiony program związany z tym, że nowe żłobki mają powstać właściwie w każdej gminie po to, żeby rodzicom umożliwić lepszą opiekę, większą pomoc w opiece nad dziećmi, a osiemset plus jest również jednym z elementów właśnie tego, tego programu. No cóż, nie, nie wszystkie tutaj te założenia, jeśli chodzi o wzrost przyrostu naturalnego, one zostały spełnione, ale musimy się starać i te programy są różne. To są nie tylko pieniądze, ale również programy socjalne związane ze żłobkami, z wydłużaniem urlopów macierzyńskich i tak dalej. I to jest przez Polaków bardzo dobrze przyjmowane.
Panie pośle, w tym tygodniu według zapowiedzi pani marszałek Sejmu, Sejm ma rozpocząć pracę nad przepisami dotyczącymi bezpłatnych autostrad, ale to będzie na razie, to będą na razie tylko te odcinki zarządzane przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. To uda się zrobić od pierwszego lipca?
Taki jest cel, takie jest założenie. Oczywiście to wszystko zależy od Ministerstwa Infrastruktury, które musi przykonać, przygotować do tej ustawy odpowiednie akty wykonawcze, no bo tu jest, to jest kluczowe. Jest to jak najbardziej, jest to jak najbardziej możliwe i sądzę, że na wakacje Polacy, ci, którzy wybierają się na wakacje swoim samochodem i autostradą, już nie będą musieli płacić za te drogi, które są w zarządzie krajowym.
Chyba że pojadą w Tatry autostradą małopolską, to jednak płacić będą musieli. Ja panu przeczytam fragment stanowiska autostrady Stalexport, autostrady Małopolskiej. Zniesienie opłat za przejazd autostradami, w tym za przejazd odcinkami koncesyjnymi między Katowicami i Krakowem, ma na tę chwilę wymiar deklaracji politycznej. Ministerstwo będzie musiało się zabrać do pracy i negocjować z właścicielami koncesji.
No, autostrada małopolska jest, jest bardzo droga, a więc tutaj jakaś refleksja, jeśli chodzi o Stalexport, byłaby naprawdę bardzo pożądana i sądzę, że te negocjacje, które były w taki jakiś rzeczowy sposób przeprowadzone, mogą również doprowadzić do tego, że te ceny nie będą rosły. Nie będą rosły. Tutaj jestem ostrożny, jeśli chodzi o przejmowanie tych autostrad przez państwo, dlatego że to są olbrzymie środki, a skoro...
W przypadku, wejdę panu słowo, w przypadku autostrady Katowice-Kraków to jest koncesja wygasa w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku.
No właśnie, czyli nie jest to taki odległy czas i właściciel tej autostrady powinien wziąć pod uwagę sposób działania i cel, przede wszystkim cel działania polskiego rządu i uwzględnić to w swoich kalkulacjach. Jeśli osiągną trochę mniejsze zyski, no to po prostu się nic nie stanie. Jesteśmy w trudnym okresie gospodarczym i każda pomoc dla Polaków, każda pomoc dla, dla Ślązaków, którzy bardzo często z tej autostrady korzystają, jest potrzebna.
Panie pośle, skoro już jesteśmy na autostradzie, to podoba się panu, jeździ pan pewnie czasem autostradami, podobają się panu takie sytuacje, kiedy tiry wyprzedzają się przez wiele kilometrów?
No, ostatnio jechałem do Wrocławia i z Wrocławia i ta sytuacja była taka, taka, taka bardzo trudna. Dlatego ja myślę, że tutaj w przyszłości powinniśmy się przede wszystkim zastanowić nad, zastanowić. Powinniśmy podjąć decyzję o budowie trzeciego pasa tej autostrady wrocławskiej. Natomiast, no cóż, kierowcy tirów powinni również zachowywać się na tej drodze z taką większą refleksją, bo wyprzedzanie tira przez tira powoduje kilkuminutowe opóźnienia dla samochodów osobowych. A więc tutaj jest również pole do działania dla inspekcji drogowej i dla policji, aby w tych sytuacjach, kiedy jest zabronione wyprzedzanie tirów przez tiry, aby te sytuacje wyeliminować, aby prawo było konsekwentnie przestrzegane.
Na razie zamiast budowy trzeciego pasa zapowiadany jest zakaz wyprzedzania przez tiry.
To trzeba również zrobić tak w sposób taki, taki rozsądny, dlatego że no, część kierowców, jeśli ktoś się, się śpieszy i ma możliwość zużycia większej ilości paliwa, no to trudno mu to blokować. Natomiast są określone godziny, gdzie rzeczywiście ten zakaz powinien być wprowadzony i powinien być egzekwowany.
Czyli jest pan za.
Tak, jestem za unormowaniem tych dróg na naszych autostradach. Autostrada do Wrocławia, cztery z Katowic do Wrocławia jest, jest, jest bardzo, bardzo zapchana i kierowcy tirów muszą wziąć to pod uwagę.
To jeszcze na koniec o darmowych lekach chciałbym porozmawiać. Darmowe leki dla dzieci i młodzieży do osiemnastego roku życia i dla osób po sześćdziesiątym piątym roku życia. Nie będę mówił, że to seniorzy, bo, bo nie każdy po sześćdziesiątym piątym roku życia lubi, jak tak się o nim mówi. Panie pośle, wszystkie leki będą bezpłatne?
To jeszcze zostanie określone w aktach wykonawczych, a więc minister zdrowia musi to przygotować. Ta oferta ta będzie jak najszersza. Jestem przekonany, że wszystkie podstawowe leki seniorzy będą mieli za darmo i dzieci tak samo. To są podstawowe punkty naszego programu I one zostaną, zostaną spełnione. Oczywiście będą dalsze propozycje dla Polaków, dla mieszkańców naszego województwa i po prostu gołym okiem widać, że poparcie dla, dla Prawa i Sprawiedliwości, że ono rośnie, również dzięki tym programom socjalnym, które są ukierunkowane na rozwój całej gospodarki.
Wiceprzewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości poseł Wojciech Szarama był gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze. Dzień dobry. <laughs> Dziękuję państwu.
Miłego dnia.
Radio Katowice.